Dziękuję bardzo, bardzo mi miło. Tak, otóż ja powiem dzisiaj o takiej matematyczno-prawnej stronie podejścia, bo znaczy, abstrahując już od tego całego humanistycznego podejścia do hałasu, jeśli chodzi o tą prawną stronę, to trzeba ten hałas budować w jakąś miarę, która jest sprawdzalna, jest sprawdzalna w każdych warunkach, jest sprawdzalna w miarę łatwo, po to, żeby dopiero móc jak gdyby prawnie do tego podejść. No i jak gdyby zadaniem akustyków jest to, żeby tą miarę dostosować jak najbardziej do tego, żeby ona odpowiadała rzeczywistej uciążliwości dla jak największej liczby ludzi, bo wiadomo, że wszystkich się nie pokryje. I otóż tak, w Polsce mamy takie główne, znaczy są też inne, ale mamy takie główne trzy obszary tych dopuszczalnych poziomów hałasu. Pierwszy to jest ten hałas, który jest pochodzący ze środowiska, hałas środowiskowy, czyli wszelkiego rodzaju, nie wiem, hałas komunikacyjny, na przykład drogowy, kolejowy, hałas lotniczy, czy też hałas pochodzący od wszelkich innych źródeł, linii energetycznych, na przykład przemysłowy. Hałas w pomieszczeniach i to może być to zarówno ten hałas, który przychodzi z wewnątrz budynku do innych pomieszczeń, jak i przychodzi z zewnątrz budynku do pomieszczeń i hałas na stanowisku pracy. Więc zaczynając od hałasu środowiskowego, to Europejska Agencja, hałas jest zanieczyszczeniem, jak pewnie przez Państwo wiedzą. I Europejska Agencja Środowiska podaje, że hałas jest drugim w Europie najbardziej śmiercionośnym zanieczyszczeniem. Znaczy, że wcześniej z powodu hałasu rocznie umiera w Europie 11 tysięcy ludzi. I jest też w wielu miastach, znaczy w tych najgłośniejszych miastach ponad 50% osób jest narażonych na hałas, który jest przewyższa wytyczne WHO. I teraz te normy, które są w Polsce, ale też w innych europejskich państwach, nie do końca właśnie, przede wszystkim jeśli chodzi o hałas środowiskowy, nie do końca odpowiadają tym normom, które WHO podaje jako takie idealne albo taki cel, do którego powinniśmy my dążyć. Dopuszczalne poziomy hałasu zależą w Polsce od typu hałasu, tak, i od rodzaju zabudowy, na który ten hałas oddziałuje. Czyli dla powiedzmy hałasu komunikacyjnego, czyli hałasu od dróg albo od kolei. Te dopuszczalne poziomy są takie jak tutaj, tak? Czyli to są dopuszczalne poziomy w ciągu dnia i w ciągu nocy.
I te rodzaje zabudowy, no nie każda ta zabudowa jest chroniona, tak? Żeby zabudowa była chroniona, to musi być na przykład uwzględniona w MZP jako dany rodzaj, albo musi być wskazana w niektórych przypadkach przez urząd miasta albo inny organ, który jest za to odpowiedzialny, który stwierdzi faktyczne zagospodarowanie danego terenu. No i wyróżniamy cztery grupy. Do pierwszej grupy należą uzdrowiska i szpitale poza miastem. Druga grupa to jest zabudowa jednorodzinna, zabudowa związana z pobytem dzieci i młodzieży, czyli szkoły, przedszkola i tak dalej, tereny opieki społecznej i szpitale w miastach. Trzecia grupa to jest zabudowa wielorodzinna, zagrodowa, zabudowa tereny rekreacyjno-wypoczynkowe, czyli parki, ogródki działkowe czasami, chociaż też nie zawsze. I czwartym typem zabudowy to jest zabudowa śródmiejska w miastach powyżej 100 tysięcy mieszkańców, tak? Czyli to się różni generalnie od tego, czy dana przestrzeń jest po prostu z natury cicha, czy też jest głośna. No jak widzimy, tylko ta pierwsza grupa się łapie do tych zaleceń WHO, prawda? Czy cała reszta odstaje w dosyć znaczący sposób, z tym, że tutaj troszeczkę inne wskaźniki porównujemy. To o tym jeszcze zaraz powiem, co to jest za wskaźnik, ponieważ tutaj WHO się odnosi do takiego średniego poziomu w ciągu dnia dla wszystkich dób w roku, na przykład, natomiast my mamy poziom ekwiwalentny i ten nasz poziom jest troszeczkę ostrzejszy. Dobrze, jeśli chodzi o hałas lotniczy, to już zostają tylko dwie grupy. I tutaj też nie spełniamy tych zaleceń WHO. I każdy inny hałas, czyli no najczęściej jest to hałas pochodzący od takich prywatnych podmiotów, czyli najczęściej przemysłowy, tak? Tutaj te normy są w Polsce najostrzejsze, WHO się w ogóle do nich nie odnosi, ponieważ ten hałas przemysłowy też ma swoją specyficzną naturę i jest zlokalizowany najczęściej, znaczy jest ograniczony najczęściej tylko do pewnych obszarów. Natomiast w Polsce ten hałas jest zaadresowany i też on musi być skumulowany. To znaczy, jeśli mamy parę różnych fabryk, które oddziałują wspólnie na jedną zabudowę, na jeden obszar zabudowy, to one łącznie nie mogą przekraczać właśnie tych wartości, które tutaj są. Dobrze, więc co to jest ten w ogóle poziom ekwiwalentny, którego nie można przekroczyć? Się rodzi takie pytanie. Jeśli byśmy mieli samochód, który emituje w naszym punkcie 50 decybeli, poziom równy 50 decybeli, to ile emitują dwa samochody? 50 plus 50 to 53.
Ponieważ no, to jest jak gdyby skala logarytmiczna, wszyscy rozumiemy, że to się nie dodaje liniowo, tak? Jeśli każde podwójne, każde wzmocnienie tego hałasu dwa razy, to znaczy każde dodanie tej samej porcji energii, zwiększenie porcji energii dwukrotne łączy się z tym, że ten hałas nam się zwiększa o 3 decybele. I podobnie jest z powiedzmy ze średnią. Gdybyśmy mieli ten sam samochód o poziomie 50 decybeli i motor, który ma 70 decybeli już, no to średnio one emitują 67, nie? Czyli tak i tutaj nie jest kompletnie ważne, czy ten samochód będzie miał 50 decybeli, 40, 30 czy 0, czy minus 10, tak? To zawsze i tak, i tak będzie 67 decybeli, ponieważ ten motor ma 100 razy, niesie ze sobą 100 razy większą energię niż ten samochód, tak? 20 decybeli to jest mniej więcej właśnie 100 razy więcej, znaczy to jest wprost 100 razy więcej, więc już ten sam samochód przy tym motorze się w ogóle nie liczy, nie? Dobrze, i teraz podobnie jest właśnie z tym poziomem naszym, ponieważ my będziemy ten poziom uśredniać w ciągu doby, ale nie właśnie po zdarzeniach, po typach, nie wiem, emitorów, tylko po czasie. Czyli jeśli mamy tutaj przejazd, powiedzmy, tego naszego samochodu, który trwa jakiś tam moment, który trwa jakiś tam czas i mamy oprócz tego ciszę, która cały czas jest taka sama i ma te 30 decybeli, to średni poziom, ekwiwalentny poziom z tego okresu to jest 47 decybeli, tak? Czyli w tym momencie to tło się prawie w ogóle nie liczy do tego ekwiwalentnego poziomu właśnie. Tak samo jak to było w przypadku tego motoru i w przypadku tego samochodu, po prostu jest to 3 decybele mniej. Natomiast jeśli jeden z tych przejazdów byłby na przykład tym motorem, tak, no to ten przejazd niesie właśnie ze sobą tą stukrotny wzrost energii. I teraz poziom ekwiwalentny z tego całego okresu to jest 61 decybeli. I jeśli sobie odejmiemy od tych 70 decybeli tego naszego motoru 10 logarytmów z 8, czyli 9 decybeli, to właśnie nam wyjdzie 61. A ta różnica tych 9 decybeli wynika wprost z tego, że to zajmuje 1/8 czasu, nie? Więc Więc tak samo jak w poprzednich przypadkach, gdyby te samochody tutaj zniknęły, to ten poziom by się nie zmienił w ogóle. Prawda? Różnica będzie zauważalna dopiero wtedy, kiedy zrobimy sobie taki jeden przejazd na 100, tak? Czyli jeśli będzie ten jeden motocykl na 100 przejazdów samochodów, to dopiero wtedy ten jeden motocykl niesie dokładnie taką samą zawartość energii, co ta resztę 99 samochodów. Nie? Czyli mamy wtedy 50 decybeli poziomu ekwiwalentnego, ponieważ 47 pochodzi jak gdyby średnio samochodów i z ciszy i te 47 w tym całym, rozłożone na ten cały przedział czasu niesie, idzie z tego motocyklu. No i teraz jak to ma się do tej różnicy pomiędzy naszymi normami a tymi zaleceniami WHO? Jeśli byśmy na przykład wzięli te 61 decybeli dopuszczonego poziomu w zabudowie jednorodzinnej i porównali to do tego wymaganego przez WHO, znaczy zaleconego, niewymaganego poziomu przez WHO, to widzimy, że to jest mniej więcej tam 6 decybeli różnicy, czyli trzeba by było wprost ograniczyć przejazd tych samochodów o 3/4, nie? Żeby się do takiego poziomu zbliżyć, co jest no, trudne do osiągnięcia. Tak. Także te literki, jak już mamy odszyfrowane, to teraz A, to już podejrzewam, że już to jest prostsza rzecz. Więc tutaj się pewnie znacie na tym nawet lepiej niż, znaczy na pewno lepiej niż ja, ponieważ no, muzykologia. Krzywe korekcyjne ABC to są po prostu odwrócone izofony, w pewien sposób wygładzone, odwrócone izofony. I akurat ta krzywa korekcyjna A odpowiada odwróconej krzywej izofonicznej dla 40 fonów, także jeśli poziom A dla 100 Hz będzie powiedzmy niższy o te 20 dB niż poziom A dla 1 kHz, ponieważ po prostu my słyszymy te niskie i wysokie tony gorzej niż tony średnie, tak? Czy średnio wysokie. Okej. Ostatnią literką tutaj do szyfrowania jest to właśnie D lub N, czyli ten przedział czasu odniesienia. D oznacza po prostu za dzień, N oznacza za noc. I tutaj w przypadku tego hałasu komunikacyjnego, w przypadku linii, w przypadku hałasu lotniczego albo w przypadku linii energetycznych, to jest bardzo proste, ponieważ odnosi się, znaczy poziom odniesiony do dnia odnosi się dla całego dnia, poziom odniesiony do nocy odnosi się dla całej nocy. Natomiast dla każdego innego hałasu bierze się pod uwagę tylko i wyłącznie ten przedział dla 8 najgorszych godzin albo dla jednej najgorszej godziny, tak? Czyli nie bierzemy sobie fabryki, nie patrzymy, nie uśredniamy, ile ona hałasuje podczas pracy oraz podczas przerwy, prawda? Nie zaniżamy w sztuczny sposób tego wyniku, tylko rzeczywiście liczymy tylko i wyłącznie te najgorsze, najbardziej niekorzystne godziny po sobie. Okej. Oczywiście wszystkie te dane dla Wrocławia są dostępne na geoportalu. Unia Europejska wymaga teraz nową metodą CNOSSOS, znaczy wprowadzając nową metodę CNOSSOS, wymaga od miast, żeby tworzyły strategiczne mapy hałasu. I taka mapa hałasu jest dla Wrocławia dostępna tutaj pod tym adresem. I tutaj można sprawdzić ten hałas z podziałem właśnie na źródło hałasu, na daną zabudowę, na oczywiście dany rodzaj, dany wskaźnik i tak dalej. Na czas odniesienia też dobrze. Więc hałas w pomieszczeniach. Hałas w pomieszczeniach może pochodzić, no najczęściej, jeśli się bierze pod uwagę właśnie te dopuszczalne normy w pomieszczeniach, to one się odnoszą do hałasu, który pochodzi z wewnątrz. Czyli że w przypadku, jeśli wszelkie ściany, znaczy pierwszym takim elementem, który się bierze pod uwagę przy hałasie wewnątrz budynku, są oczywiście izolacyjności ścian, znaczy że budynek musi być wykonany zgodnie ze standardem, to znaczy, że stropy mają daną izolacyjność, ściany zewnętrzne mają daną izolacyjność wymaganą i ściany działowe też mają wymaganą izolacyjność. Natomiast jeśli na przykład w danym budynku znajduje się, nie wiem, sklep albo jakiś inny, albo winda, która jest jakaś taka, nie wiem, nie do końca sprawna, jakieś kiedyś to były urządzenia techniczne, które na ten budynek oddziałują, to może się okazać, że mimo spełnienia tych wszelkich wymagań dotyczących izolacyjności, nadal w pomieszczeniach jest zbyt duży poziom hałasu. Drugi przypadek to jest ten hałas zewnętrzny, czyli jeśli dany budynek nie jest na terenie chronionym, to i tak, i tak w pomieszczeniach musi być ten wymagany poziom hałasu. Tak może się zdarzyć i czasami się zdarza tak, że niektóre budynki, mimo że są mieszkalne, nie są postawione na terenie prawnym chronionym. I wtedy właśnie się stosuje tutaj to podejście. Aha, jeszcze tutaj zapomniałam powiedzieć, że hałas ten wewnątrz budynku może być oczywiście powietrzny, uderzeniowy, materiałowy, czyli powietrzny to jest ten, który się rodzi w powietrzu, tak? Czyli mowa, muzyka, wszelkie tego typu, znaczy no, po prostu to, co emitujemy do powietrza i z powietrza dopiero potem trafia do ścian. I potem jest też hałas strukturalny, czyli uderzeniowy i materiałowy. Uderzeniowy jest od uderzenia, tak, kroki, trzaskanie drzwiami, natomiast materiałowy jest od, to jest podobny, ponieważ tutaj też bezpośrednio wzbudzamy strukturę do drgań, ale wzbudzamy je w sposób taki ciągły, czyli że to jest nam na przykład właśnie pracująca maszyna. Ok. I te poziomy są zależne od, znaczy nie każde pomieszczenie jest chronione. Te pomieszczenia, które są chronione, mają poziom dopuszczalny zależny od użytkowania, tak? Czyli chronione są nam na przykład sypialnie, pokoje, kuchnie, generalnie pomieszczenia mieszkalne, pokoje hotelowe, pokoje związane z przebywaniem dzieci i młodzieży, wszelkie pomieszczenia użyteczności publicznej. I tutaj ten poziom hałasu jest no, właśnie zależny od rodzaju użyteczności. I tutaj akurat te standardy my spełniamy, ponieważ poziom dla WHO zaleca, żeby w sypialni w nocy nie było więcej niż 30 decybeli tego poziomu A. A mamy tutaj 25, które to 25 może wzrosnąć, jeśli mamy do czynienia z hałasem impulsowym albo tonalnym, o czym powiem później. I też WHO zaleca, żeby poziom w salach związanych z nauką dzieci i młodzieży nie był większy niż te 35 decybeli i tu też każdy z tych naszych wskaźników ten standard spełnia. Dobrze, więc ostatnim hałasem, o którym powiem dzisiaj, jest hałas na stanowisku pracy. To już tak bardzo szybko. I tutaj mamy do spełnienia aż trzy wskaźniki, tak? Czyli jest ten właśnie poziom ekwiwalentny odniesiony do 8 godzin pracy, który nie może przekroczyć 85 dB, ten poziom maksymalny, który nie może przekroczyć 115 i poziom szczytowy, który nie może przekroczyć 135. I oprócz tego są jeszcze, tutaj mi się coś nie wyświetla, przepraszam. Dobra, no to powiem z pamięci w takim razie. Są jeszcze według tej normy tutaj, bez tego, są poziomy, które nie mogą być przekroczone w pomieszczeniach związanych z pracą biurową i to jest odpowiednio 55 albo 65 dB. To jest zależne od tego, jaką pracę się tam wykonuje. Jeśli to jest praca jakaś taka koncepcyjna, wymagająca skupienia, to to jest 55 dB, a jeśli to jest taka praca typu obsługa klienta albo jakieś takie miejsce, w którym w którym dokonuje się, znaczy sekretariaty różnego rodzaju albo generalnie pomieszczenia, w których rozmawiamy ze sobą. To jest wtedy troszkę więcej, bo 65 decybeli. I teraz ten pierwszy poziom, czyli ten poziom ekspozycji na hałas odniesiony do 8-godzinnego dobowego czasu pracy, to jest to samo prawie co właśnie ten poziom ekwiwalentny, czyli ten po prostu uśredniony. Natomiast bierze pod uwagę czas, to znaczy, że jeśli na danym miejscu pracy będzie powiedzmy 97 decybeli, to pracownik nie może tam przebywać dłużej niż pół godziny. Wtedy może swoją pozostałą, nie wiem, swój pozostały etat przepracować po prostu w miejscu cichym. Ten poziom 85 decybeli to jest poziom, przy którym my, rozmawiając z osobą face to face, która się znajduje od nas powiedzmy o pół metra czy o 60 centymetrów, musimy bardzo wysilać swój głos po to, żeby ta druga osoba usłyszała, co my do niej mówimy. Powyżej 80 decybeli pracodawca jest już zobowiązany do tego, żeby podjąć jakieś kroki i to może być na przykład ulokowanie pewnych ochronników słuchu do użytku swobodnego dla pracownika albo zaznaczenie stref, gdzie ten hałas jest wyższy niż właśnie te 80 decybeli. Drugim wskaźnikiem jest poziom maksymalny. No i tutaj generalnie chodzi o to, że nieważne ile ten pracownik byłby czas, ile czasu by spędzał w tych miejscach z najgłośniejszym poziomem dźwięku, ten dźwięk nie może w żadnej sekundzie przekroczyć 115 decybeli. I ostatnim wskaźnikiem jest wskaźnik szczytowy i to jest już ważny krzywą korekcyjną C, a nie A. I ten poziom nie może przekroczyć 135 decybeli, przy czym to jest wskaźnik szczytowy, to znaczy, że nie bierzemy pod uwagę, jeśli mamy falę, która jest sinusoidalna, to normalnie ją uśredniamy, uśredniamy energię, którą ta fala niesie. Natomiast ten tutaj wskaźnik dotyczy tego szczytu, czyli tego najgłośniejszego elementu, który tylko nam się uda zmierzyć. Dlatego on jest tutaj taki wysoki. I oczywiście wszelkiego rodzaju tutaj hałasy impulsowe będą miały ten wskaźnik wyższy niż wskaźnik maksymalny. Dobrze. Przebywanie dłuższe w miejscach, które dłuższe albo repetywne, w miejscach, które mają ten poziom dźwięku zwiększony, powoduje oprócz tych wszystkich rzeczy, które powiedziałam, o których powiedziałam wcześniej, powoduje utratę słuchu oczywiście i ona jest dosyć znaczna, ponieważ powiedzmy po 10 latach pracy w takim miejscu już możemy mieć 25 decybeli gorzej słyszeć te tony powyżej 4 kHz i to jest no, już znaczny ubytek.
No i na koniec powiem troszkę właśnie o tonalności i impulsowości, ponieważ one są no, najbardziej szkodliwe, najbardziej denerwujące i najgorzej wpływające na koncentrację. Jeśli mamy do czynienia z hałasem impulsowym, to jest taki hałas, którego jedna składowa wybija się poza pozostałe i w zależności od tego, jak bardzo ona się wybija, czy wybija się poza pasma sąsiednie, a nie pozostałe. Tak? Tutaj mamy do czynienia z przypadkiem, gdzie ta składowa jest wyższa niż sąsiednie składowe, ale niekoniecznie jest wyższa niż jakakolwiek inna składowa w paśmie. W zależności od tego, jak duża to jest różnica, to po prostu dodajemy do tego poziomu od 3 do 6 decybeli. I jeszcze więcej decybeli możemy dodać w przypadku, kiedy hałas jest impulsowy, tak? Czyli wszelkiego rodzaju, no właśnie, nie wiem, stukania młotkiem, szczególnie na stanowisku pracy, albo właśnie dzwony kościelne, tak? To jest właśnie hałas impulsowy. I one też powodują, że musimy już uwzględnić ten gorszy wpływ.